Cześć, z tej strony Julka, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszamy na nowy haul lumpeksowy. Będzie to w zasadzie haul bluzowy, bo mam Wam do pokazania aż 3 bluzy, które razem kosztowały około 70 zł. Przepiękny golf wełniany w cudownym kolorze i super crop top ze świetnej firmy, więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. I tak jak wspominałam, to jest haul bluzowy, ponieważ mam Wam do pokazania aż 3 bluzy i powiem Wam, że bardzo się cieszę, ponieważ od dłuższego czasu szukałam w lumpeksie właśnie jakiejś fajnej, dobrej jakościowo bluzy, ponieważ mam bardzo mało tego typu rzeczy w swojej szafie, bo szkoda mi jest pieniędzy na to, żeby kupić sobie nową bluzę, taką lepszej jakości, taką, którą będzie można ponosić dłużej niż jeden sezon. Zdecydowanie łatwiej przychodzi mi wydawanie pieniędzy na jakąś fajną koszulę, spodnie, marynarkę, ponieważ to są też rzeczy, z których też zdecydowanie częściej korzystam na co dzień. Więc tym bardziej bardzo się cieszę, że takie bluzy w lumpeksie znalazłam. I pierwsza bluza, którą chciałam Wam pokazać, to jest właśnie ta tutaj. I to jest bluza z firmy PLN Lala. Na pewno bardzo dobrze znacie tę firmę. To jest firma, która słynie z dobrej jakości dresów, z dobrej jakości bluz, z bardzo dobrej bawełny zastosowanej właśnie w swoich ubraniach. I powiem Wam, że ta bluza też rzeczywiście taka jest. Ta bawełna jest bardzo gruba, czuć, że jest to taki porządny materiał, więc dlatego tym bardziej bardzo się cieszę, że ją sobie kupiłam w lumpeksie i też zdziwiłam się, że taka marka jest dostępna w lumpeksie u nas. To jest rozmiar XS albo rozmiar S, ona jest dość mała, ale jest troszeczkę większa, nie jest obcisła. Ale to jest też firma, która słynie z troszeczkę zawyżonej rozmiarówki, a ta bluza jest na mnie dobra, więc zakładam, że to jest jakiś mały rozmiar. Tutaj ta metka jest wycięta, ona gdzieś tutaj powinna się znajdować. Podoba mi się też bardzo kolor tej bluzy, ta czerwień jest bardzo twarzowa, ja też bardzo dobrze czuję się właśnie w takim kolorze. To, co przeszkadza mi troszeczkę tej bluzie, to jej długość, ponieważ ona kończy mi się gdzieś w okolicy bioder, a według mnie to jest taka długość w bluzach, która jest najmniej korzystna dla naszej sylwetki. I dlatego ja, kiedy ją zakładam, to troszeczkę ją sobie podnoszę do góry i wtedy zdecydowanie lepiej się w niej czuję. Ja też zdecydowanie bardziej lubię bluzy, które są troszeczkę dłuższe, które zakrywają biodra, albo takie, które kończą się przed biodrami, albo takie, które są już crop topami, troszeczkę krótszymi bluzami. Ale no, nie mogę tutaj narzekać, bo ta również dobrze wygląda i ja planuję ją nosić z troszeczkę luźniejszymi spodniami, z jakimiś spodniami, jeansami w stylu mom jeans albo ze skórzanymi spodniami, takimi też troszeczkę luźniejszymi i na przykład jakimiś ciężkimi butami. Właśnie tak ją już nosiłam i też świetnie czułam się w takich stylizacjach, Generalnie no jest to taka rzecz, która mi się bardzo podoba i też jestem przekonana, że będę ją nosić jeszcze kilka dobrych sezonów, bo naprawdę jej jakość jest niesamowita. Jestem bardzo zadowolona z tej bluzy. Kolejna bluza, którą chciałam Wam pokazać, to ta tutaj i to jest już bluza, która jest w zupełnie innym stylu niż ta, którą pokazywałam Wam poprzednio. Ta bluza jest dużo mniejsza, jest mniej oversize'owa, przypomina troszeczkę bardziej bluzkę. Jest też z cieńszego materiału, ale powiem Wam, że bardzo mi to odpowiada, bo ona jest taka bardziej miła dla ciała. Ten materiał jest właśnie taki milutki, bardzo przyjemny. To jest bluza, która jest z firmy Victoria's Secret z serii Pink i ten napis jest tutaj przy dekolcie, jest też tutaj na rękawie z boku. Rękawy dodatkowo wykończone są tutaj takimi fajnymi czarnymi wstawkami. Generalnie krój tej bluzy, materiał i też kolor bardzo mi się podobają. Bardzo podoba mi się też wykończenie tutaj tego dekoltu, ten kołnierzyk. To jest takie rozwiązanie, które mam wrażenie teraz marki stosują bardzo często. Takie rozwiązanie bardzo modne, ponieważ widzę to rozwiązanie w różnych bluzach, w różnych swetrach, w różnych bluzkach, czyli właśnie taki wywijany kołnierzyk z odpinanym ekspresem. Widzę to praktycznie w każdym sklepie, więc to też mi się to rozwiązanie bardzo podoba, więc tym bardziej cieszę się, że mam to też tutaj w tej bluzie, która jest z lumpeksu. I tak jak mówiłam, to jest firma Victoria's Secret i generalnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o tę firmę, to ja jestem do niej troszeczkę zdystansowana i zawsze tak było, że jednak uważałam, że te rzeczy są dość przereklamowane, szczególnie bielizna. Wydaje mi się, że no teraz może jest troszeczkę inaczej, ale jeszcze kilka lat wstecz wydaje mi się, że stawiano przede wszystkim na to, żeby ta bielizna wyglądała, żeby ładnie prezentowała się na sylwetce, żeby była sexy, a dużo mniejszą wagę przywiązywano do tego, aby była to bielizna praktyczna, wygodna. Dlatego ja nigdy nie byłam zachęcona reklamami Victoria's Secret i tym, żeby te rzeczy kupować, szczególnie, że nie oszukujmy się, dla nas w Polsce te rzeczy nie są tanimi rzeczami. A dodatkowo po tych wszystkich aferach, które w ostatnich latach pojawiły się w związku z tą firmą, po wszystkich tajemnicach, które wyszły na jaw, po tym jak były traktowane modelki, jakie standardy pracy panowały w tej firmie. Ja wiem, że teraz wszystko się zmieniło, ale no, to było. To wszystko sprawiało i nadal sprawia, że ja nie sięgam po nowe rzeczy tej firmy, natomiast jeżeli chodzi o lumpeksy, to nie mam z tym żadnego problemu i kiedy widzę taką bluzę, świetnej jakości rzecz, w świetnym stanie, to z wielką przyjemnością ją kupuję. I to jest taka bluza, która wydaje mi się, że będzie pasowała do wielu rzeczy, zarówno do jakichś spodni w stylu mom jeans, jak i do skinny jeansów czarnych, na przykład do jakichś ciężkich butów, już właśnie w takiej stylizacji miałam ją na sobie, ale też do jakichś fajnych dresów, na przykład czarnych, one fajnie by tutaj pasowały do tych rękawów, też będzie dobrze to wyglądać. Generalnie wydaje mi się, że to jest taka bluza, z której będę bardzo często korzystać, właśnie ze względu na to, że ona nie jest taka typowo bluzowa. To jest co prawda rozmiar M, ale powiem Wam, że ona na mnie bardzo dobrze leży, jest troszeczkę luźniejsza, ale wygląda naprawdę bardzo fajnie. Kolejna bluza to ta bluza, bluza z Adidasa i to jest, wydaje mi się, taki basic. To jest taka bluza, którą możemy zobaczyć na ulicy bardzo często. Mamy tutaj te klasyczne paski Adidasa na rękawach, mamy tutaj logo Adidasa. Ta bluza jest z rękawem, ta bluza jest z kapturem i jest w kolorze czarnym. I to jest, powiem Wam, taka czerń głęboka, niesprana, wygląda ta bluza jak nowa, bardzo mi się podoba i ja generalnie bardzo rzadko sięgam po rzeczy właśnie Adidasa, Nike, Reeboka, po takie typowo sportowe marki. Ale powiem Wam, że to, co zachęciło mnie do kupna tej bluzy, to fakt właśnie, że ona jest w takim stanie, jakim jest, czyli jest, no, wygląda jak nowa, naprawdę. Ten materiał nie jest sprany, ona wygląda na taką, ona wygląda tak, jakby nigdy nie była prana. Więc to jest pierwsza rzecz, która zachęciła mnie do kupna tej bluzy. Druga rzecz to fakt, że to jest crop top, a to są moje ulubione bluzy, czyli takie bluzy troszeczkę krótsze. Ona jest w rozmiarze M, ale mimo tego, że to jest M-ka, wygląda na mnie, wydaje mi się, bardzo dobrze. Jest troszeczkę krótsza i świetnie wygląda właśnie ze spodniami z wysokim stanem, właśnie z takimi dołami planuję ją nosić, na przykład z mom jeans z wysokim stanem albo z rurkami z wysokim stanem, z jakimiś skórzanymi spodniami też będzie fajnie wyglądać. No, wydaje mi się, że tutaj jest wiele zastosowań właśnie do takiej crop topowej bluzy, jeżeli chodzi o doły. A dodatkowo to, co zachęciło mnie do kupna tej bluzy, to fakt, że kiedy zastanawiałam się nad tym, czy ją kupić, czy nie, to po prostu wpisałam sobie numer referencyjny tej bluzy w internet, żeby sprawdzić sobie, czy ona jest oryginalna, czy w ogóle można ją dostać gdzieś w sklepie online i okazało się, że te bluzy w internecie kosztują około 270 zł, 260 zł, więc stwierdziłam, że ja za te kilkanaście złotych muszę ją kupić, no bo jednak Szkoda zostawiać ją w lumpeksie, będę miała po prostu teraz zapas bluzowy w szafie i będę przygotowana bluzowo na kilka następnych miesięcy albo nawet lat do przodu, jeżeli chodzi o bluzy. Więc taką bluzę też mam, Adidas crop top, bardzo mi się ona podoba i jestem też przekonana, że do wielu stylizacji ona mi się sprawdzi. Kolejna rzecz to ten sweter. Sweter w przepięknym odcieniu różu według mnie. Powiem Wam, że jeżeli o mnie chodzi, jeżeli chodzi o kolory, to w mojej szafie jest najwięcej czerni, beżu i białego. Próbuję przekonywać się do innych kolorów i właśnie jeżeli chodzi o róż, to to jest mój ulubiony odcień różu. To jest golf, który jest golfem w rozmiarze S, jest wełniany, jest bardzo dobrej jakości, jest troszeczkę luźniejszy, mimo że to jest SK, ale mnie to cieszy, bardzo dobrze się w nim czuję. Jest też z takiego grubszego troszeczkę materiału, ale nie gryzie, jest bardzo wygodny. Bardzo ładny ma też tutaj ten golf, troszeczkę luźniejszy. Generalnie jest to taka rzecz, którą widzę do jasnych jeansów, do jasnych spodni, na przykład w takim sezonie już wiosennym albo kiedy mamy przełom zimy i wiosny, do jasnych jeansów i do białych butów wydaje mi się, że on będzie świetnie wyglądał, albo teraz do takich niebieskich, jaśniejszych jeansów i do czarnych botków z elastyczną cholewką, albo do takich czarnych, dużych butów też będzie dobrze wyglądał. Ten rodzaj różu ja najbardziej lubię zestawiać właśnie z jeansami w odcieniu takiego niebieskiego jeansu, takiego czystego niebieskiego jeansu. Najbardziej właśnie ten kolor lubię i tak planuję ten golf nosić. Bardzo mi się on podoba, jest w idealnym stanie, był niedrogi i naprawdę jestem bardzo zadowolona, że go kupiłam. Ostatnia rzecz to ten crop top i to jest crop top z firmy DKNY. Crop top w rozmiarze 34, ale wygląda na mnie ok. Zastanawiałam się troszeczkę przed kupnem tego crop topu, czy on nie jest na pewno za mały, ale no potem przekonałam się do niego, jest dobry i powiem Wam, że to jest rzecz, która jest w 100% w moim stylu. Bardzo mi się podoba ten crop top i to są takie rzeczy, których ja w szczególności szukam w lumpeksach i z wielką przyjemnością w lumpeksach kupuję. Jest w kolorze ciemnego granatu, ma delikatne prążkowania. Ramiona zaznaczone są przez poduszki. Te poduszki troszeczkę poszerzają, zaznaczają te ramiona. Zapinany jest na delikatny ekspres przy ramieniu. Wykończony jest przepięknymi guzikami tutaj na mankietach, a tył, zobaczcie, tego crop topu jest w ogóle cudowny. Mamy tutaj taki krzyżowany dekolt, jedna warstwa materiału nakłada się na drugą. I powiem Wam, że to wszystko, ta konstrukcja, wykonanie, materiał też, z którego wykonany jest ten crop top, ponieważ w większości materiał tutaj tego crop topu to wełna i to też naprawdę czuć przy dotyku. To wszystko sprawia, że według mnie ten crop top, mimo tego, że jest crop topem, jest bardzo elegancki.
Jedyna wada tego crop topu, tej bluzki, to fakt, że on troszeczkę przy unoszeniu rąk do góry, i to jest też rzecz, na którą warto zwracać uwagę przy kupowaniu crop topów, on troszeczkę unosi się razem z tymi naszymi rękoma, on unosi się do góry, ale odpowiednia bielizna powinna tutaj załatwić sprawę. Po prostu będę pod niego zakładać taką braletkę, która ma na samym dole jakąś grubszą gumę albo jakąś grubszą koronkę, tak żeby tej bielizny nie było widać, nie było widać biustonosza, tylko żeby było widać przy unoszeniu rąk właśnie delikatnie tą gumkę przy braletce albo tę koronkę. I to rozwiąże sprawę. Więc taki crop top, wydaje mi się, że to jest taka rzecz, którą będę nosić przez lata i naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego, że ją kupiłam, ponieważ no, biorąc pod uwagę też firmę tej bluzki, zakładam, że nowy crop top z tej firmy kosztuje pewnie dużo więcej niż ta kwota, którą ja zapłaciłam za ten crop top, a było to kilka, chyba jakieś 20 albo 30 zł, więc naprawdę niedużo. Więc taki crop top to jest ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać i to jest moja ulubiona rzecz właśnie z tego haulu lumpeksowego. To były wszystkie rzeczy, które chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, która rzecz Wam się podobała najbardziej, a która może Wam nie przypadła do gustu. Ja zawsze chętnie o tym czytam w komentarzach. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Miłego dnia wszystkim. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!